Siemaneczko widzowie, dzisiaj zagramy sobie w symulator kopania <clears throat> w Roblox, więc zobaczcie, tutaj idę i kopiemy i będę ulepszał sobie tutaj e, kilof, pewnie będę jakieś pety kupował, aby stać się coraz lepszy. Dokopałem się do kamieniu, a ty nie zapomnij zostawić subika i lajka, więc ja tutaj kopię. I kopię jakąś rudę, o, dostałem kasę, więc ja chcę iść do sklepu, tylko jak tu iść do sklepu? O, powierzchnia, idę na powierzchnię i pewnie znajdę tu jakiś sklep. Mam tu jakąś nagrodę, więc wchodzę, a muszę tutaj dołączyć do grupy to no thank you, więc ja tu chcę coś kupić. Aha, muszę tutaj kliknąć, więc nie mogę nic kupić, a jajko kosztuje ile? Pewnie trochę drożej, dziewięćdziesiąt, więc co? Nie pozostaje mi nic innego niż kopać! Stać mnie na kilof, więc dobra, kupujemy lepszy kilof i mamy lepszy kilof. I on już o wiele lepiej kopie. No trochę, nie no, o wiele lepiej, dobra, więc ja tutaj sobie kopię. Ile ta ruda da? Ile ta ruda da? Jestem ciekawy. Ile to da? Uwaga! sześć końców, więc kopię, żeby otworzyć jajko. Więc lecę otworzyć to jajko, bo już mnie stać. I zobaczymy, jakie mogę pety trafić tutaj. Mogę jeden na <clears throat> dziesięć milionów trafić tutaj e, huge jakiegoś peta, ale ja bym chciał tego kurczaka trafić. A co trafi? Uwaga! Wylosuj, uwaga! Jakiegoś króliczka, rzadki, może on jest lepszy niż ten kurczak, zaraz zobaczymy. Uwaga, nie. I zobaczymy, czy on działa tutaj dobrze i czy dużo daje. Czy on dużo daje? Co on w ogóle daje, ten pet? Chyba że więcej zarabiam. Wcześniej dostawałem z tego sześć. Ile teraz dostanę? Uwaga. Też sześć, to może on daje, że szybciej kopię. On daje cztery, pewnie do kopania. Ile kosztuje kolejny kilof? sto piętnaście, więc ja będę zbierał i zobaczymy. Ja idę jeszcze na powierzchnię zobaczyć, czy tutaj nie ma innego jakiegoś lepszego jajka. O, tu mogę do kolejnej krainy iść za tysiąc dwieście, więc ja zbieram na tą krainę. Widzowie, zauważyłem, że ten pet sam kopie, zobaczcie. Sam kopie i końsy z niego dostaje, więc on nie pomaga mi w kopaniu, ale sam kopie. Więc stać mnie już na dużo lepszy kilof, więc ja go kupuję i jaką kopię? Jaką kopię? No dużo, dużo, dużo lepiej. To są trudne tutaj rudy tego złota. A tutaj zobaczcie, jaką kopię. Mamy diaksy, mamy diaksy, więc kopię diaksy, więc lecę. Napiszcie, czy chcecie serię Minecraft. Jeśli chcecie, to oczywiście nagram. Napiszcie w komentarzach. Napiszcie w ogóle, co oprócz Robloxa, może i Minecrafta chcecie, jakie gry chcielibyście na tym kanale zobaczyć. Więc ja tutaj kopię, ile kosztuje kolejny kilof, a już w tej krainie nie mogę, więc zbieram na kolejną krainę. Więc stać mnie już na kolejną krainę, więc ja ją odblokowywuję. I uwaga, wysadza się dynamit i mam kolejną krainę, więc lecę do niej. Tu kosztuje jajko sto sześćdziesiąt, więc szybko zbieram na to jajka, aby je otworzyć. Zobaczymy, co mi się trafi. Więc dobra, ja otwieram je na trzy, dwa, jeden. Więc dobra, lecimy, lecimy i co się trafi? E, zwykła wiewiórka, zwykły pet wiewiórka, więc dobra. On był, a najzwyklejszy, więc dobra. On też ma cztery. Dzięki wam za oglądanie tego filmu. Trzymajcie się, cześć!